Cześć, witajcie ponownie. To znowu my. Z racji tego, że te filmiki cieszą się coraz większą oglądalnością, my nie przestajemy działać i będziemy nagrywać więcej. Dzisiaj mamy dla Was do przedstawienia krótką realizację z podłogi. Dzisiaj pracujemy na materiale dwuskładnikowym FESTFLOOR Life. Zapraszamy do oglądania. Do mieszania użyję mieszadła koszyczkowego. Lepiej on rozbija mikrocement i tym samym miesza go z pigmentem. Inwestor wybrał kolor GR2, został wymieszany. Mamy teraz godzinę na aplikację go na podłoże. Godzina 8, pierwsza warstwa położona. Ja mam teraz czas na kawkę. Wracam za 3 godziny na szlifowanie. Z kawki już wróciłem. Taką robotę to ja rozumiem, bo przy okazji mi podłoga wyschła. Dzisiaj sobie przyspieszymy troszkę pracę dzięki cyklinarce. Użyjemy do tego dużej tarczy. Zaczynamy pierwsze szlifowanie gradacją 80.
Powierzchnia już jest wyszlifowana, dokładnie oczyszczona. Wszystkie krawędzie, które miały być zabezpieczone, są obklejone i mogę przystępować teraz do nakładania drugiej warstwy. Będę ją przygotowywał w ten sam sposób co pierwszą. Druga warstwa dekoracyjna już jest położona. Bardzo ładnie wygląda efekt. Będziemy teraz szlifować podłogę papierem ściernym 120, a później przystąpimy do impregnacji. Ubieram się po to, aby żadne części tynku, który mam na swoim ubraniu, nie wpadł na podłogę, bo zaraz będę nakładał na nią grunt. A druga sprawa, nie chcę, żeby też moje włosy na niej były, dlatego się zakrywam. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo ważna sprawa.
Położę teraz podkład pod lakier. Jest to FestPrimer, tak zwany grunt. Zwiększa on odporność posadzki na zabrudzenia i daje przyjemniejszą pracę później lakierem.
Tylko
Fest Primera aplikujemy mopem. Jest to najlepszy sposób na dokładne rozprowadzenie środka.
To Mhm. Mhm.
Jak widzicie, przy użyciu Fest Primera wszystkie efekty zaczynają nabierać siły i taki efekt finalny powinien być również widoczny już po lakierze. Aplikacja Fest Primera zakończona. Trzeba teraz poczekać 12 godzin do lakierowania. W tym przypadku będziemy lakierować rano. Jestem gotowy już do lakierowania. Posadzka, na której jestem, będzie służyła jako powierzchnia biurowa, dlatego dzisiaj dodam do lakieru dodatek 3K+. Zwiększa on żywotność podłogi, zwiększy również trwałość zarysowania. Środek ten jest bardzo łatwy w aplikacji, wystarczy całe pudełeczko dolać do 1 litra lakieru, wymieszać ze sobą i jest gotowy do aplikacji. Realizacja zakończona, inwestor zadowolony. My na dzisiaj już kończymy. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, a my się widzimy przy kolejnych realizacjach. Cześć, na razie.